Rzepak to roślina, która potrafi wyrosnąć na całkiem solidne drzewo, ale nie jest to cecha wcale pożądana, dlatego my, rolnicy, skracamy go dwu, a nawet trzykrotnie. Chemicznie. A może dałoby radę posiać rzepak, który sam wie, jak powinien wyglądać? Nie wyższy ode mnie, tylko taki jak ten Allberich K W S F jeden. Odmiana półkarłowa, jaką jest Allberich K W S F jeden, zachowuje się troszkę inaczej niż odmiany tradycyjne. Buduje rozgałęzienia od samego dołu. Dla porównania obok mamy roślinę o tradycyjnym pokroju, która w pierwszym, e, kawałku łodygi nie buduje rozgałęzień. Na tym pierwszym kawałku nie powstaje plon. K W S, Allberich K W S F jeden buduje plon od samego dołu i nie wyrasta nadmiernie. Co nam to daje? Ta odmiana do zimy nie wybiega nadmiernie. Można ją siać jako pierwszą i nie martwić się, że przed zimą nam nadmiernie wyrośnie. Ta odmiana może jesienią nie być skracana. Możemy posiać rzepak i zapomnieć nawet o tym, że go posialiśmy, przypomnieć sobie dopiero po zimie. Ta odmiana wiosną, w tej fazie, kiedy trzeba ją będzie chronić w tak zwanym oprysku na płatek, pozwala zrobić ten oprysk bez większych trudności sprzętem, który mamy w gospodarstwie. Ta odmiana, jak przyjdzie ją zbierać, da się łatwo skosić. Nie ma nadmiernie dużej biomasy. Kombajn w takiej odmianie łatwo pracuje. Nie zużywa paliwa i nie marnuje czasu rolnika. Ta odmiana, wprowadzając do kombajnu niedużą ilość biomasy, nie wyrzuca razem z tą biomasą za kombajnem nasion, które powinny trafić na przyczepę. Odmiana półkarłowa, taka jak Allberich K W S F jeden, jest łatwa w pielęgnacji i plonuje tak samo dobrze jak tradycyjne odmiany.